Królestwo Polskie zostało powołane do życia aktem końcowym Kongresu Wiedeńskiego w tysiąc osiemset piętnastym roku i nadaniem mu przez cara Aleksandra konstytucji. W naszej świadomości ten twór geopolityczny nie jest uważany za państwo i wręcz wypierany z umysłów jako państwo polskie. W poprzednim odcinku omówiłem powstanie Królestwa Polskiego i starałem się udowodnić, że jednak sprawy mają się inaczej i mimo że Królestwo Polskie nie było w pełni suwerenne, to było pełnoprawnym państwem i do tego o charakterze polskim, na którego czele stał monarcha. W tym odcinku z cyklu Andrzej Włusek Historia poza horyzont opowiem o sytuacji królestwa po powstaniach listopadowym i styczniowym oraz jego ostatecznym upadku. Andrzej Włusek, Historia poza horyzont. Po przegranym powstaniu listopadowym mieszkańców Królestwa Polskiego zastała nowa rzeczywistość. dwudziestego szóstego lutego tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku został nadany nowy statut organiczny, który miał mieć charakter konstytucji. We wstępie statutu była mowa o nadaniu królestwu następnych zasadniczych praw. Artykuł sześćdziesiąty dziewiąty mówił, że wszystkie sprzeciwiające się przepisom niniejszego statutu organicznego, dawniejsze prawa i ustawy kasują się, co było równoznaczne z uchyleniem zapisów Konstytucji Królestwa Polskiego z tysiąc osiemset piętnastego roku i nadania nowych praw ustalających zasady funkcjonowania Królestwa Polskiego po detronizacji i przegranym powstaniu. W oparciu o akt końcowy Kongresu nowe ustalenia wpisywały się w jego postanowienia, gdyż zachowano elementy łączące cesarstwo z królestwem. W sprawach administracyjnych pojawiły się pierwsze zmiany. Została utrzymana co prawda instytucja namiestnika, Rady Administracyjnej oraz Rady Stanu. W statucie zawarto, że językiem sądowym i administracyjnym będzie język polski. Jednak ważne stanowiska mogli piastować mieszkańcy innych prowincji cesarstwa, a nie tak jak do tej pory, tylko obywatele królestwa. Od tej pory decyzja o mianowaniu zależała już tylko od monarchy. Czyli i w tym wypadku porozumienie wiedeńskie nie zostało naruszone, a zarazem został poczyniony krok w stronę ujednolicenia administracji królestwa z cesarstwem. Oczywiście akt detronizacyjny podjęty przez polski parlament dwudziestego piątego stycznia tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku został unieważniony i tym samym została przywrócona Unia Rosyjsko-Polska.
Zatem trzy elementy, czyli Unia Rosyjsko-Polska, odrębna administracja oraz konstytucja, zawarte w postanowieniach Kongresu Wiedeńskiego zostały utrzymane. Niemniej jednak w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku po powstaniu i detronizacji były one mniej korzystne dla Polski niż te z tysiąc osiemset piętnastego roku. Dodatkowo statut nadany przez Mikołaja zmieniał również podmiotowość prawno-międzynarodową królestwa, która mimo że wcześniej była ograniczona do postanowień monarchy, to teraz władca nie miał już prawa włączenia królestwa jako strony w układach międzynarodowych. Zmiany te jednak nie oznaczały, że od tego momentu statut ograniczał królestwo w takim stopniu, że było ono jedynie jedną z wielu prowincji imperium. Przykłady, które przytoczyłem, jasno wskazują na to, że mimo obniżenia rangi królestwa nie stało się ono prowincją Imperium Rosyjskiego. Królestwo nadal posiadało swoje odrębne terytorium i społeczeństwo z nim związane. Dodatkowo nastąpiły zmiany w zakresie wykonywania władzy najwyższej w królestwie. Artykuł dwudziesty drugi mówił, że Główny Zarząd Królestwa Polskiego wkłada się na Radę Administracyjną mającą rządzić w imieniu naszym pod prezydencją namiestnika Królestwa. Ważną zmianą było przywartościowanie Rady Stanu i likwidacja Sejmu. Ten drugi od tej pory miał zostać zastąpiony przez stany prowincjonalne, posiadające już jedynie tylko głos doradczy. Co prawda nie weszło to w życie, a Rada Stanu przejęła część kompetencji Sejmu. Wracając jeszcze do stanów prowincjonalnych, to warto tutaj zaznaczyć, że będąc tylko ciałem doradczym, miały z czasem ogromną szansę zmienić się w Sejm prawodawczy, zapewniający tym samym zdecydowanie lepszą reprezentację społeczeństwa niż analogiczne społeczeństwo w Prusach czy w Austrii. Statut również przewidywał powołanie do życia samorządów lokalnych, jednak realizacja tych postanowień weszła w życie dopiero w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa. Natomiast jeżeli chodzi o wojsko, to artykuł dwudziesty jasno wskazywał, że odrębna armia to już przeszłość. Wojsko nasze w imperium i królestwie składa jedną całość bez rozróżnienia wojsk rosyjskich i polskich. Zatem królestwo zostało pozbawione ważnego atrybutu, jakim jest własna armia. Kolejnym niekorzystnym rozstrzygnięciem było powstanie wspólnych dla cesarstwa i królestwa instytucji mających na celu zacieśnić więzy między nimi. Co prawda utrzymano osobny skarb dla królestwa, ale od tej pory miało partycypować w wydatkach całego imperium. W tym celu stworzono nowy departament, który miał się tym zajmować. Bardzo ważną zmianą była mająca na celu obniżenie rangi królestwa rezygnacja z osobnej koronacji cara na króla Polski.
Do tej pory był to jeden z bardzo wyraźnych czynników podkreślających odrębność królestwa od Imperium Rosyjskiego. Zatem podsumowując, widzimy wyraźnie, że po przegranym powstaniu listopadowym Królestwo Polskie, mimo że wcześniej jego podmiotowość była ograniczona, straciło wiele w świetle prawa międzynarodowego. Zostały zlikwidowane organy przedstawicielskie oraz armia. Dodatkowo pojawiły się wspólne instytucje dla królestwa i cesarstwa. I mimo tego, że od tej pory w królestwie władzę sprawował w pewnym sensie duumwirat w postaci namiestnika i polskiej administracji, to nie ulega wątpliwości, że znaczącą przewagę w rządach miał ten pierwszy. Królestwo zostało ocalone i zagrożone unifikacją z cesarstwem, jednak z możliwością wzmocnienia się jako niezależny byt, a wszystko to zależało od umiejętności polskich elit i prowadzonej w przyszłości przez nią polityki. W okresie, gdy namiestnikiem królestwa był Iwan Paskiewicz, ten sam, co odpowiadał za zbrojną pacyfikację powstania listopadowego, widzimy pewne tendencje unifikacyjne. Jednak, co znamienne, ten sam namiestnik stawiał tamę temu procesowi, gdyż chcąc zachować wysoką pozycję i być decydującym czynnikiem politycznym w królestwie, musiał w pewnym sensie osłabiać działania unifikacyjne płynące z Petersburga. Mimo takiego działania zacieranie tej odrębności cały czas postępowało. Sytuacja zmieniła się po śmierci cara Mikołaja w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku, kiedy to jego następcą został Aleksander drugi, będąc bardzo liberalnym władcą, poczynił pewne koncesje na rzecz królestwa, między innymi wyraził zgodę na powstanie Towarzystwa Rolniczego. Jako ciekawostkę dodam, że ten dość pozytywny władca został zamordowany w zamachu, którego uczestnikiem był Polak, a o czym mówię w jednym z moich odcinków, do którego obejrzenia serdecznie zapraszam. Poważniejsze zmiany dla królestwa nadeszły dopiero w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku. Wynikiem był ich splot wydarzeń związanych ze współpracą francusko-rosyjską, która wzmocniła się po wojnie krymskiej oraz nasileniu się inicjatyw reformatorskich ze strony rosyjskiej, jak i polskiej. Dzięki temu nadszedł dobry polityczny czas dla zmian ustrojowych w królestwie, które jednoznacznie kojarzą się z postacią margrabiego Aleksandra Wielopolskiego, człowieka nietuzinkowego. Jego starania poskutkowały częściowym spolszczeniem administracji, powstaniem samorządu terytorialnego czy ostatecznie przebudową rządu krajowego.
Wszystko to prowadziło do odbudowy niezależnych polskich struktur władz w królestwie, nadając tym samym większą podmiotowość prawną na arenie międzynarodowej. Już dwudziestego szóstego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku Generalny Ukaz Carski przywracał Rządową Komisję Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, na którego czele stanął Wielopolski. Dodatkowo ukazy ustanawiały Radę Stanu oraz samorząd terytorialny. Wielopolski, podejmując te działania, starał się przebudować ustrój królestwa w taki sposób, aby wszelkie niekorzystne zmiany po przegranym powstaniu listopadowym zostały cofnięte. Działania te zakończyły się sukcesem pod postacią pierwszych wyborów rad powiatów i rad miejskich. Również ukaz z piątego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku powołujący Ogólne Zgromadzenie Rady Stanu można uznać za spory sukces. Powstała rada pełniąca funkcje podobne do parlamentu, gdyż posiadała prawo między innymi do udziału w stanowieniu prawa, kontroli komisji rządowych czy uchwalania budżetu. W ten sposób wyrywała królestwo z pewnego prawnego zawieszenia, przekierowując je z torów wiodących do niebytu związanego z unifikacją na tory prowadzące do utrzymania niezależnego bytu państwowego. Ukaz z ósmego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku, wydany przez cara Aleksandra drugiego, nadawał nowe ramy namiestnictwa, jasno określając jego zakres władzy i sposób działania. Akt ten ustanawiał naczelnika rządu cywilnego i dowódcę wojsk stacjonujących w królestwie, za pośrednictwem których namiestnik miał wykonywać swoje kompetencje. Wielopolski ostatecznie przejął stery nad administracją cywilną w królestwie, czego efektem było spolszczenie administracji królestwa. Próba rekonstrukcji ustrojowej nie dała autonomii z Sejmem na czele, lecz otrzymaliśmy Radę Stanu jako instytucję o charakterze państwowym, obsadzaną z urzędu bądź z nominacji cesarskiej. Jednak dzięki tym działaniom doszło do reformy administracji i jej spolszczenia oraz do odbudowy samorządu powiatowego i miejskiego. Niestety na powołanie samorządu gubernialnego zabrakło czasu. Nie udało się przywrócić co prawda Sejmu, ale pewne funkcje związane z udziałem w prawodawstwie posiadała reaktywowana Rada Stanu. Takie działania nie miały na celu realizacji idei autonomii, ale podkreślenie państwowego charakteru królestwa, które zanikało od tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku. Warto tutaj zauważyć, że zgoda cara Aleksandra drugiego Na początku lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku na eksperyment modernizacyjno-autonomiczny związany z polityką margrabiego Aleksandra Wielopolskiego w Królestwie Polskim przyjmowany był przez Bismarcka jako zagrożenie życiowych interesów Prus. Ciekawym elementem oczywiście była sytuacja Polaków mieszkających w zaborze pruskim, jak i w zaborze rosyjskim czy austriackim. W tym pierwszym Polacy nawet szlachetnego pochodzenia mieli szklany sufit, jeżeli chodzi o karierę wojskową czy w rządzie i administracji. W tych dwóch pozostałych zaborach, w rosyjskim i austriackim, mamy przykłady na to, iż Polacy robili świetne kariery i to w polityce, i to w wojsku. Lata tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa zapoczątkowały proces przemian, jednak z powodu wybuchu powstania styczniowego te plany zostały całkowicie pogrzebane. Od tej pory droga Królestwa Polskiego wiodła już od Unii z Rosją do jego unifikacji z instytucjami cesarstwa i wzmożonej rusyfikacji zamiast do wzmocnienia statusu publiczno-prawnego. Powstanie styczniowe zakończyło się klęską i to militarną, i to polityczną. Gdy w ostatniej fazie Trauguttowi udało się przekonać masy chłopskie do walki, głosząc hasło działania z ludem i przez lud, to ukaz cara Aleksandra drugiego z drugiego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego o uwłaszczeniu chłopów zadał ostateczny cios powstaniu. Chłopi masowo zaczęli opuszczać szeregi powstańców, a szlachta utraciła ostatecznie swoją dominującą pozycję w królestwie. Car tym ruchem utworzył nową zbiorowość, na której władze Rosji mogły oprzeć swoje panowanie w królestwie. Od tej pory zasadnym było pytanie, czy w takiej sytuacji nadal potrzebne są odrębne instytucje państwowe, gdyż do zaspokojenia aspiracji w zakresie udziału w życiu publicznym włościan wystarczy funkcjonowanie samorządu gminnego. Czas pokazał, że to było trafne działanie. trzynastego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku wszedł w życie ukaz o zarządzie guberialnym i powiatowym w Królestwie Polskim, który radykalnie zmieniał istniejący stan rzeczy. Był to jednocześnie początek likwidacji odrębności państwowej Królestwa. Zmianie uległa nie tylko siatka podziału terytorialnego, ale i ustrój organów zarządu terenowego. W miejsce dotychczasowych pięciu guberni powołano dziesięć, które zostały podzielone na osiemdziesiąt pięć powiatów. Zarząd guberni powierzono gubernatorowi i pozostającemu pod jego prezydencją rządowi gubernialnemu. Natomiast zarząd powiatem porucza się pod bezpośrednim zwierzchnictwem gubernatora i rządu gubernialnego, naczelnikowi powiatu i zostającego przy nim urzędowi powiatowemu. Proces wchłonięcia królestwa do cesarstwa trwał około dziesięciu lat i był podzielony na trzy etapy. Pierwszy z nich przypadał na lata tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć, podczas których narzucono ściślejszą kontrolę nad funkcjonowaniem władz cywilnych królestwa.
Wtedy też pre-, przeprowadzono częściową reformę organów i obsadzano je już w pełni samymi Rosjanami. Kolejnym etapem były lata tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć. W tym czasie wprowadzono kolejne działania unifikacyjne, dzięki którym uległa likwidacja większości naczelnych władz cywilnych królestwa, a poszczególne dziedziny zarządu administracyjnego poddano zwierzchnictwu właściwych ministrów w Petersburgu. Rada Stanu została zniesiona ukazem z dwudziestego drugiego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku, a Rada Administracyjna została zlikwidowana ukazem z piętnastego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku. Dodatkowo zlikwidowano komisje rządowe. Ukazem z dwunastego marca osiemdziesiątego szóstego roku podporządkowano namiestnika odpowiednim resortowo ministerstwom w Petersburgu. Rola namiestnika została zrównana z pozycją gubernatorów innych prowincji cesarstwa. Nie podlegał już on bezpośrednio cesarzowi, ale został podporządkowany właściwym ministrom w Petersburgu, co do tej pory dobitnie świadczyło o odrębności prawno-ustrojowej królestwa od Rosji. Natomiast ostatni etap, mający miejsce w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt do tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć, spowodował zniesienie ostatnich instytucji i organów świadczących o odrębności Królestwa Polskiego od Rosji. Likwidacja Rady Stanu, Rady Administracyjnej oraz Komisji Rządowych oznaczała, że rząd krajowy Królestwa jako instytucja odrębna od władz w Petersburgu zwyczajnie przestał istnieć. Co prawda samej nazwy Królestwo Polskie nie zniesiono, gdyż car zachował ten tytuł, ale jednak od tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku zaczęto coraz częściej używać sformułowania Gubernia Kraju Nadwiślańskiego, aby później zastąpić go nazwą Przywiślański Kraj. W taki oto sposób po nieudanym powstaniu styczniowym Królestwo Polskie jako odrębna jednostka geopolityczna przestało istnieć. Oczywiście tylko w latach tysiąc osiemset piętnaście do tysiąc osiemset trzydzieści jeden można uznać, że Królestwo Polskie miało pewną podmiotowość nadającą jej ramy odrębnego państwa. I mimo że państwo polskie nie posiadało pełnej suwerenności, to jednak przykłady, które podałem w pierwszym odcinku, jasno dowodzą temu, że było to państwo, w którym urzędnikami byli Polacy, a językiem urzędowym był polski. Pozwalało to mimo poddaństwa wobec Rosji zachować ciągłość tradycji i namiastkę polskości. Niestety powstania listopadowe i styczniowe pogrzebały ten twór, doprowadzając do jego upadku, pełnej unifikacji i rusyfikacji ludności polskiej. Co ciekawe, niemal w tym samym czasie Wielkie Księstwo Finlandzkie nabrało charakteru cech państwa podobnego do Królestwa Polskiego, a którym nigdy przedtem nie było. Te zmiany jasno jednak wynikały z odmiennej polityki uprawianej w Helsinkach i w Warszawie.
A jakie jest Twoje zdanie na temat Królestwa? Napisz proszę w komentarzach, co o tym sądzisz. Chętnie zapoznam się z Twoją opinią. Oczywiście proszę Cię, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. A jeżeli uważasz, że to, co robię, jest wartościowe, to możesz wesprzeć moje działania poprzez Patronite lub aplikację pozwalającą postawić mi kawę. Wszelkie informacje na ten temat znajdziesz w opisie. A ja już dzisiaj zapraszam Cię do oglądania kolejnych moich odcinków na kanale Andrzej Włusek Historia poza horyzont. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.